Super, że przyszliście. Dzięki za zaproszenie. To kiedy ten film? No w sumie już go mogę puścić. Już jest przygotowany, możemy siadać i oglądać. Pójdę jeszcze po coś do jedzenia. Mam. Nie no, wiesz co, ten twój pokój jest większy niż mój dom. Serio tak sądzisz? Mały jest. Mały? To uważasz, że on jest mały? Ciapek, sorry, że tak odchodzę od tematu, ale gdzie jest twój telefon? Bo jest tutaj tylko y, telefon Sparkle, mój telefon, moja kokardka i tablet Sparkle, a twojego telefonu nie ma. <gasps> Wiesz, co się stało? Stało się coś okropnego. Telefon wpadł mi do kibelka i się zepsuł. A, fajnie. Ha, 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 ha. Dobrze, dzieciak, nie będziesz tak ciągle siedział w telefonie. Ha, ha, ha. No właśnie, ja jakoś nigdy wcale nie miałam telefonu i żyję. Widzisz? Żyję, żyję. Jestem mądra i żyję. Ja żyję tylko dlatego, że cię uratowaliśmy. Dobra, to siadacie do tego filmu? No. A ja? Luna, mogłabyś wyjść tam na dół na te poduszki, bo już myślałam zdjąć poduszki, bo już się nie mieściliśmy. Spoko. O, jaki stąd fajny widok będzie. Tutaj jest. Po filmie. To co teraz robimy? No tak w sumie nie wiem. Co to był za hałas? Co to jest? Co to, co to, co to? Co to jest? Nie, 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 wiem. Co to, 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 to jest? Co to jest? Nie, ja też się serio boję. To ja, Kate. Wampirka, która zabiję się. Myślicie, że wampir da się zabić? Nie da się. One się odradzają w nowym ciele. I wy myślicie, że ja się nie odrodziłam? No oczywiście, że się odrodziłam. Co wy wampirów nie znacie? Odrodziłam się i teraz mogę was zabić. A zwłaszcza ciebie, Lunito. A, zostaw mnie, zostaw mnie, nie dotykaj mnie, idź, idź, idź ode mnie. Nie pójdę od ciebie, nigdy, nigdy, nigdy. O, jesteś moją zdobyczą, którą masz być zawsze. Oczywiście zjem was wszystkich, ciebie, ciapko, też. Nie jedz mnie, ja wam nic nie zrobiłem. O, zemdlał. Ciebie, Lizzie, też zjem. Nie, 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 ja, ja ci nic nie zrobiłam, naprawdę. Auć. Ciebie też. Nie.
I ciebie też. Nie masz prawa mnie zjeść? Mam prawo. Nie masz prawa tego zrobić. Ach, mam prawo. Nie masz prawa. A! Co ja zrobiłam? Oho. A! O co tu, o co tu chodzi? Właśnie nie wiem. Ja też się boję. Ciapek, chodźże tutaj do nas. Ach, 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 ach. Nie wiem, nie umiem. Ty, ty masz magiczne moce. Nie wiem, kim ty jesteś, ale nie powinno cię tu być. Ludzie z magicznymi mocami. Od, oddadzą cię na oddział psychi- psychiatryczny. A ja zrobię wszystko, żebyś zginęła na tym oddziale i trafiła do hospicjum. Wiem, jak będą ci dawać kroplówkę, dam ci do tej kroplówki arszenik. Hmm, chyba że wolisz belladonnę. Co to arszenik? Co to belladonna? Ciapek, nie wierć się! Co to arszenik? Ja nie chcę żadnego arszeniku jeść. Arszenik to taka trucizna. A belladonna też. Oby jej tego nie dodała. Nie dodawaj jej czegoś takiego, jasne? Nie masz, nie masz prawa. Właśnie, że mam. Ona, ona naprawdę to zrobi. No, mam już iść do sklepu i kupić ten, ten arszenik? Czy wolisz belladonnę? Hmm? No, nic nie wolę. Wolałabym, żebyś zmądrzała i to ty będziesz powinna raczej iść na oddział psychiatryczny. Ja? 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 Tak, ty. No na pewno. Ciąg dalszy nastąpi.